Osoby po różnych używkach, po alkoholu, narkotykach, dragach, wszystkie takie zniszczone. I gościu przed i po dokumentacją, przed smutny, po zażyciu dokumentacji szczęśliwy. Zawsze można marzyć o dobrej dokumentacji, ale tylko od nas zależy, żeby ona istniała, więc w dzisiejszym odcinku Postman C L I, jakość oczami P M a, czas zacząć! Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest ITea Morning, czyli zbiór ciekawych artykułów ze świata I T. To jest odcinek na dwudziestego piątego października, zbliżamy się do końca miesiąca. Parę ogłoszeń. Po pierwsze, chcieliście odcinek specjalny poświęcony roadmapie Q A. Będzie w ten piątek. Będzie zamiast normalnego odcinku w piątek, będzie odcinek, który ma szesnaście minut, gdzie przyglądam się tej roadmapie i mówię o niej swoje przemyślenia. E, przy okazji e, dwa inne ogłoszenia. Jak widzicie, nagrywam starą kamerą. E, czekam, aż mi przyjdzie nowy stand, żeby porządnie zamontować sobie, e, móc zamontować sobie komórkę, jak nagrywam, bo niestety stawianie im na, na biurku za każdym razem jest zbyt problematyczne i no, pewne rzeczy mi psuje, więc jak to przyjdzie, przerzucimy się już w miarę sensownie na nagrywanie nową kamerką. Podejrzewam, że to będzie połączone z próbą wprowadzenia nowego layoutu. Co to znaczy, um, powoli kończymy przygotowanie propozycji graficznych, jeśli chodzi o nowe rozpoznawanie tematyczne. E, I myślę, że nie wiem, możliwe, że w listopadzie uda nam się z tym wejść, jak nie, to podejrzewam grudzień. E, w międzyczasie może też zobacz, zobaczyć, będziecie mogli zobaczyć więcej błędów ITea Morning. O co chodzi? Pomangierka, która jest nieodzowną częścią tego całego projektu, która bardzo często to robi dużo poprawek, odpowiada za grafiki, odpowiada za wrzucanie rzeczy na, na Facebooka, przypominajek i tak dalej, bierze dłuższy urlop i przez najbliższy miesiąc jej nie będzie, więc będę zdany sam na siebie. Co znaczy, możecie spodziewać się dużo błędów ortograficznych w postach na Facebooku, Twitterze i tak dalej. I możecie zobaczyć mniejsze regularności postowania tam, bo po prostu nie będę pamiętał. E, przy okazji zobaczymy, jak bardzo ona jest dla nas cenna, że będziemy sobie nią o wiele bardziej docenić. E, I życzę jej w komentarzach e, spokojnego urlopu, dobrego wypoczynku. E, no więc to wszystko, przechodzimy do materiału. E, naszym pierwszym artykułem jest e, fakt, że Postman dorobił się własnego C L I. Jeśli e, kojarzycie, Postman jest głównie narzędziem, które z mojej perspektywy jest do testowania manualnego albo takiego semi-automatycznego. E, Postman ma w sobie pewne funkcje do napisania testów, do sprawdzenia w kolekcji, ale e, Mimo że widziałem wiele projektów, które to próbują, nie spotkałem się jeszcze niczego, co mnie przekonało, że trzymanie testów w Postmanie na dłuższą metę jest zdrowe, jeśli chodzi o automatyzację. Brakuje opcji stawiania, e, porządnego logowania się do systemów, e, brakuje dużo opcji, jeśli chodzi o zarządzanie testami. E, To wszystko się robi o wiele łatwiejsze, jeśli wykupimy e, dostęp do ich chmury, gdzie, jeśli dobrze pamiętam, jest płacone per runy. I nie jestem zbyt wielkim fanem używania jako C L I, ale widzę sytuację, gdzie jako taki okres przejściowy można z tego skorzystać. Do tej pory umożliwiał to Newman. Teraz Postman dorobił się własnego systemu do C L I, e, który, jeśli dobrze rozumiem, korzysta z odpalania tych wszystkich e, kolekcji w system, w ekosystemie Postmana, co oznacza, że musicie zapłacić za te runy. Znów nie jestem aż taki przekonany, czy w wypadku Postmana to się opłaca. Ja mam wie-, ja, mnie bardzo boli portfel w momencie, gdy przychodzi do płacenia za Cypress Dashboard, mimo że widzę tego wartość. W wypadku Postmana, gdzie jest mi o wiele trudniej dotrzeć tego wartości, że jak już jesteśmy w tym momencie, że potrzebujemy C L I i odpalanie, że już potrzebujemy C I C D, żeby odpalić te rzeczy, nie jestem aż taki przekonany, że to jest wartość tym. Ten dokument pokazuje nam po, po, krok po kroku, jak to wszystko skonfigurować, jak to wpiąć testy i jak także dojść później z raportu do naszego Postmana. E, więc jeśli chcecie się pobawić, zachęcam. Ja pewno też sobie spróbuję za jakiś czas, em, bo, em, Postman się szybko rozwija. Przyznam się szczerze, e, mi się zdarza sprawdzić, co jest u niego, u nich nowego tak raz na rok i czuję, że ostatnio jesteśmy coraz bardziej w tyłu. Muszę gdzieś siąść, pobawić się flowami porządnie, bo się chwilę bawiłem, ale nie wchodziłem w to dokładniej. I definitywnie chcę zobaczyć, jak działa to nowe C L I, żeby wyrobić sobie op- opinię. Ym, czy uważam, że to jest coś wartościowego? Dalej uważam, że jeśli dochodzicie już do tego momentu, że potrzebujecie wpinać te rzeczy w C I C D, to możecie skorzystać z generowania snippetów kodu, jednak wyciągnąć to do jakichś sensownych, e, narzędzi kodowych. Nasz drugi artykuł jest, e, poświęcony spojrzeniu na jakość z perspektywy P M A. Jest to o tyle ciekawe, bo przyznam się szczerze, e, bardzo dobry zbieg okoliczności. Em, jeden z testerów w firmie, gdzie czasami konsultuję, właśnie przeszedł na rolę P M A i gdzieś wpadł na, na stare śmieci, byłem na spotkanie, że chwilę z nim porozmawialiśmy i między innymi go pytałem, jak się zmieniło jego spostrzeganie jakości z tej właśnie perspektywy P M A. I on tak, teraz trochę tak parafrazuję, ale w pewnym sensie on powiedział, że z perspektywy tego, co on musi dowozić, do czego on się, e, e, ten, e, po prostu komituje, to dla niego fakt, że wiele rzeczy nie eksploduje na produkcji, nie ma częstych jakichś zwrot z produkcji, to jest wystarczający poziom jakości, że po prostu tak długo jak, e, produkcja nie eksploduje i tak długo jak nikt do niego z produkcji nie lata, że tam wszystko się pali, klienci są niezadowoleni, to to jest taki poziom, który jest dla niego akceptowalny, że wchodzimy znowu w to shippable quality, czyli nie musi być idealnie, ważne, żeby byłoby zadowalająco. E, I Żeby było śmieszniej, jak to już mówiłem, w dzień, w którym miałem tą z nim rozmowę, znalazłem później ten artykuł. Dosłownie jakby medium mnie podsłuchiwało. I w tym wypadku autor przekazuje swoje przemyślenia, które um, on wchodzi tutaj w bardziej szczegóły i ma trochę inne spojrzenie. E, po pierwsze, muszę zacząć od czegoś, co mi się w tym artykule nie podoba. Autor powołuje się, że jakiś software tester powiedział mu, że tester, że to, co robi tester, to jest tak naprawdę odpowiedź na dwa pytania. Czy to, co działa, działa i czy to nie działa, działa e, e, że, że to tłumaczę. Can I make it not work the way it's supposed to do? Czyli czy jestem w stanie spowodować, że rzeczy, które powinny działać, nie działają. Moim zdaniem jest to bardzo ograniczane spojrzenie na testera, w sensie, jeśli bym się dyskutował quality assurance a tester, no to jeśli mówimy o takim typowym klikaczu, jak najbardziej. Z mojej perspektywy dobry quality engineer, quality assurance expert i tak dalej powinien wnosić o wiele więcej niż to. Ale jeśli patrzymy na tego typowego klikacza, jestem w stanie się zgodzić, chociaż dalej uważam, że to jest, że te wszystkie rzeczy, no nie potrzebujemy testera, potrzebujemy po prostu hat, kogoś, kto jest w stanie założyć czasami inną czapkę i spojrzeć bardziej destrukcyjnie na tematy. Autor dalej y, wchodzi w temat, że o, i mogę zaznaczać, super. Y, kiedy próbowałem się przygotować ten artykuł tutaj, przez to, że to jest medium, nie byłem w stanie zrobić highlightów, więc mam poniżej wypisane moje notatki, co mi się w tym artykule nie podobało. Y, Autor także zaznacza, że zgadza się z tym, że jakość jest odpowiedzialnością wszystkich, nie tylko testerów. Nie podoba mi się, że określenie testing, bo to ewidentnie mi sugeruje, że nie pracuję w jakimś agile'u, ale dobra, trzymajmy się, te, się tego, tej definicji. I co też dyskutuję, że e, właśnie, e, że jest to, że, że tester i e, Q A i P M są głosami klienta. Wydaje mi się, że to jest spojrzenie, z którego my jako Q A już wyrośliśmy dawno temu. Um, nie jesteśmy głosami klienta, nie jesteśmy jego ambasadorem. My je, mamy jakieś swoje hipotezy, które przedstawiamy. Tak naprawdę jedynym głosem tego klienta jest sam klient i sprawdzenie na produkcji, co on myśli, jak na te rzeczy reaguje, jest jedyną sensowną opcją. Możemy mieć jakieś przybliżenia, ale myślę, że zapominanie, że my nie jesteśmy klientem i my nie wiemy, co jest najlepsze dla klienta, prowadzi do wielu problemów, więc tym punktem bym uważał. Autor dalej mówi, że e, widzi duże powiązanie z tym, że i P M i Q A są bardzo zależni od procesu, że bardzo lubimy proces. I coś w tym jest. Wydaje, ja coraz bardziej dochodzę do wniosku, że dobra jakość zależy od dobrego procesu. Bardziej mam na myśli proces jako workflow. Niekoniecznie sztywny proces, ale że mam dobrze zbudowany workflow, który nam zapewnia to, że ta praca idzie płynnie, idzie dobrze i wprowadzujemy tą jakość. I kolejna rzecz, i znowu to się nie zgadzam, jakoś nie jestem przekonany do tej argumentacji, że jest tutaj sojusz między testerami a P M względem deweloperów. Jeśli coś takiego jest, To chyba mamy jakąś złą sytuację, coś jest nie tak. Moim zdaniem chyba wszyscy gramy do tej samej bramki. Chcemy dowozić, chcemy, żeby klienci byli zadowoleni. Ale no cóż, może ja czegoś nie widzę. E, to także mówi w miejscach, gdzie jesteśmy w cudzysłowie w konflikcie. I pierwsza rzecz, która mi się bardzo zgadza, e, mi się bardzo podoba, którą poruszył, jest bardzo duża różnica w naszym spojrzeniu na jakość. Czym jest jakość? Że, że oboje walczymy o tę jakość, ale to jest trochę tak jak w niektórych partiach. Niby mamy, niby partie prawicowe czy lewicowe mają podobne spojrzenie, ale każda ma jakiś inny odłam i często między sobą bardziej się kuszą niż przeciwnikiem. I tutaj jest tak samo. P M i właśnie, tak jak wspomniałem wcześniej, czasami patrzą kompletnie inaczej na to. I też zaznacza, że nawet nie jest w stanie policzyć, ile czasu spędził na to, że musiał dyskutować o błędach, które niespecjalnie z jego zdaniem były warte tej dyskusji. Poruszył także temat, że e, trochę jest ta kwestia nierealnych oczekiwań, że tak samo jak my jako testerzy podejmujemy decyzję ryzyka, co przetestujemy, bo nie wszystko nie przetestujemy, tak samo jest nierealne oczekiwać od nich, że wszystko opiszą w wymaganiach. I ja się z tym jak najbardziej zgadzam. Nie jest realne oczekiwać, że wszystko zostanie pokryte w, w wymaganiach. I powoli zbliżamy się do końca. E, więc naszym pierwszym materiałem był C R D Postmana, a później patrzyliśmy, jak P M i patrzą na jakość. Bardzo ciekawy artykuł, mimo że z pewnymi punktami się nie zgadzam, uważam, że jest bardzo warty waszego czasu. To wszystko na dzisiaj i widzimy się jutro. Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie.